Siemaneczko, z tej strony Rykski. Dzisiaj przetestujemy piki 75+, które weszły właśnie do FIFA. Tutaj o godzinie 19. Tak jak zawsze na tym kanale testujemy te piki, więc no, możecie zostawić sobie łapeczkę do góry, subika z dzwonkiem, ponieważ właśnie zawsze jak wlatuję jakieś piki, jakieś rozbudowy, to ja dla was testuję. Tutaj mamy 20 z nich. Mam nadzieję, że uda nam się otworzyć, bo tak jak możecie wiedzieć z poprzedniego odcinka, internet mnie nie rozpieszcza, więc zaczynamy, nie przedłużamy. W pierwszym Gabriel Jesus, no jakoś jest fatalna, widzowie, więc was o to przepraszam, ale już w kolejnych odcinkach powinno być lepiej. Więc wybieramy sobie, zobaczymy ile, czy w ogóle trafimy jakiś walkout. Oczywiście ja to zmieniłem, zrobiłem sobie wszystko z kart niewymiennych i wam też radzę tak robić. Jak macie jakieś niewymienne karty, to właśnie teraz budowy sobie możecie robić. No tutaj naprawdę mogą być problemy z otworzeniem tych pików. Trochę słabo. A zobaczymy, może nam się uda jakoś to przebrnąć. Sergio Ramos 84, spoko. No trochę to słabo idzie, <laughs> widzowie. Dobra, poczekajcie chwilę. No więc mam nadzieję, że bez muzyki będzie lepiej. Niestety będziecie musieli bez muzyki przetrwać. No chyba będzie troszeczkę lepiej, więc Areola. Dobra, lecimy. Sanciu. Albo i <laughs> nie. Dobra, otwieram dalej, po prostu będę tak przerywał. Przepraszam was serdecznie za to. Ale po prostu mój internet, tak jak mówię, nie jest w najlepszej kondycji. Dobra, więc otwieram dalej i mamy Keylor Navas, pierwszy walkoucik, bardzo fajnie. Więc jak już myślę, że jest spoko, pierwszy walkout trafiliśmy. I drugi walkout od razu po nim drugi walkout. Więc mega fajnie, kurczak, więc już się opłacało, już się bardzo cieszę. I Hakimi, widzowie, ale fajnie leci teraz, ale fajnie leci. Wiem, że Hakimi to już nie jest karta z totalnego topu, ale nadal to jest 15 koła. To jest git. Dobra, otwieramy kolejną, odsłaniamy kolejną kartę i jest Fernando, czekaj, banerki, dobra, przerwiemy. Dobra, otwieramy kolejnego pika, jeszcze będziemy mieć z drugiej strony te piki. Jest Baku, dobra, jest Baku. Myślałem, że Neuer jak tak przyciął tą ósemkę. No ale źle myślałem. Dobra, mamy tutaj jeszcze trochę pików, więc otwieramy, dobra, to Dibo. Więc ja już się cieszę, bo dwa walkouty to jest zawsze git i w sumie trzeci walkout, widzowie, trzeci walkout, bo Gabriel. Więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. Więc oczywiście na moim kanale możecie znaleźć bardzo dużo poradników zarabiania i trafiamy Dembele. <laughs> Dobra, widzowie. Ciekawe, ile jest warty Dembele swoją drogą teraz. No widzowie, Dembele jest warty 10 koła, więc mega fajnie do składziku Barcelony mi się przyda, bo chcę zagrać cały FUT Champions składem Barcelony. I mamy Kim Min-jae! Kolejny walkout, widzowie, i karta eventowa. Ja kibicuję Korei, teraz będę kibicował Korei, żeby ten Kim Min-jae upgrade'a dostał. Zobaczymy, co trafiłem w kolejnym piku. Mam nadzieję, że tutaj już nie będę musiał przerywać.
Dobra, zobaczymy, to będzie takie boom. I dobra, Lemar, ok. Może być. Dobra, otwieramy kolejnego pika, widzowie. Ok, Antonio. Zobaczymy, zostało jeszcze nam parę pików. Dobra, widzowie, przepraszam was najmocniej jeszcze raz za internet, ale widzicie, obiecuję wam, że w kolejnych odcinkach będzie lepiej, a tutaj trafiamy Isco. Ok, więc jeszcze został nam ostatni pik. Obejrzycie oczywiście, inne odcinki nie są takie, <laughs> inne odcinki są z montażem, inne są z normalnym internetem. Tylko tutaj chciałem nagrać na szybko, oczywiście jeszcze będzie jeden pik, więc widzimy się, jak go otworzę. Dobra, więc mamy ostatniego pika, zobaczymy, co nam wyleci. Okej, <laughs> spodziewałem się tego. A, i mamy kolejny walkout. Mamy kolejny walkout, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć walkoutów. 5 walkoutów na 20 pików, widzowie. Więc rate z tych pików jest mega dobry. Są to jakieś podkręcone piki, bo naprawdę też bardzo dużo banerów nam leciało. Tutaj Hakimi jeszcze wyleciał, chociażby Sergio Ramos, Gabriel Jesus, Dembele, więc też topowe naprawdę, znaczy topowe, no już teraz mniej warte karty, no ale też naprawdę spoko karty. Widzowie, więc ja wam polecam robić te piki, bo one są według mnie mega dobre. Jak na to, że są piki 75+, to są to jakieś mega podkręcone piki. O, teraz nagle mam internet lepszy. O, widzicie, więc no lekki niefart. Pewnie dlatego, że mama odeszła od kompa i skończyła tam robić, ale nieważne. Kim Min-jae warty 100 koła, widzowie. <laughs> 100 koła Kim Min-jae warty. Więc ja się cieszę, będę robił jeszcze te piki, jeżeli będę je robił, to oczywiście wam może zrobię jakiś odcineczek, ale zobaczymy. Piszcie w komentarzach, co trafiliście, ja wam życzę miłego dzionka. Siema, siema.